Witajcie na naszym kanale. Dziś porozmawiamy o tym, jak sztuczna inteligencja, AI, rewolucjonizuje sektor finansowy. Jeśli interesują Cię nowoczesne technologie i finanse, koniecznie zostań z nami do końca. Sztuczna inteligencja zmienia sposób, w jaki instytucje finansowe działają na co dzień. Od analizy danych, przez automatyzację procesów, aż po poprawę obsługi klienta. AI jest wszędzie. Ale jak dokładnie to działa i jakie korzyści przynosi? Jednym z najważniejszych zastosowań AI w finansach jest analiza danych. Dzięki zaawansowanym algorytmom banki mogą przetwarzać ogromne ilości informacji w krótkim czasie. To pozwala na precyzyjne prognozowanie trendów rynkowych i lepsze zrozumienie potrzeb klientów. Na przykład AI może analizować dane transakcyjne, aby przewidzieć, które produkty finansowe będą najbardziej pożądane w najbliższej przyszłości. AI pomaga również w automatyzacji wielu procesów, co zwiększa efektywność operacyjną i redukuje koszty. Automatyczne przetwarzanie transakcji, wykrywanie oszustw w czasie rzeczywistym oraz zarządzanie ryzykiem to tylko niektóre z przykładów. Dzięki AI instytucje finansowe mogą działać szybciej i bardziej efektywnie, co przekłada się na lepsze wyniki finansowe. Inteligentni asystenci, chatboty i systemy rekomendacji to wszystko możliwe dzięki AI. Te technologie pomagają klientom w zarządzaniu finansami, odpowiadają na ich pytania i oferują spersonalizowane porady finansowe. Dzięki temu klienci są bardziej zadowoleni i lojalni wobec swoich banków. Jak będzie wyglądała przyszłość AI w sektorze finansowym? Wszystko wskazuje na to, że technologia ta będzie się rozwijać i zyskiwać na znaczeniu. Możemy spodziewać się jeszcze bardziej zaawansowanych systemów analizy danych, lepszej automatyzacji procesów i jeszcze bardziej spersonalizowanej obsługi klienta. Dziękujemy za obejrzenie naszego filmu. Więcej na ten temat na blogu Bankowe ABC. Jeśli podobał Ci się ten materiał, nie zapomnij zostawić łapki w górę i subskrybować naszego kanału. Do zobaczenia w następnym odcinku.